Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. W dzisiejszym odcinku zaczynamy turniej 1 vs 1 z mieszanymi zamkami. Będą to zamki z tego trzeciego losowania. Z tymi zamkami, co ostatnio zrobiłem właśnie ten turniej na tych dużych atakach. Teraz tak jak zawsze przetestujemy sobie jeszcze na średnich atakach. Zobaczymy, czy będzie jakiś inny zwycięzca. Przechodzimy na mapkę 1 vs 1. No i zobaczymy, co tu będzie. Pary trafiły się, no niektóre pary widać, że się powtarzają, na pewno już nieraz się tak trafiło, że na przykład Nizar bił się z Wężem, Wilk z Marszałkiem, tak jak tu jest, no i Saladyn z Fryderykiem też już w jakichś turniejach się bili, no tyle turniejów już było, że na pewno te pary się będą powtarzać czasami, ale no nic na to nie zrobimy. Dobra, więc tak, zaczynamy. Kogo ja bym chciał tutaj typować? No chyba tego Wezyra standardowo pójdę. Szczerze to już tyle zamków tutaj było tych mieszanych, że ja nawet nie pamiętam, kto dokładnie miał co, ale pójdę standardowo w Wezyra, którego zawsze prawie typuję. No i Wezyr ma też pierwszy pojedynek z Wieprzem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaczynamy, dajcie znać, na kogo wy typujecie. Okej, Wieprz u Fryderyka, to już sobie wszystko przypominam. Filipa zamek ma Wezyr, okej. To już wszystko mi się zaczyna przypominać, jakie tu były zamki. Tu, no Wieprz u tego Fryderyka taki zły nie był, to jest tak, mówiłem, że tu na pewno pasuje, że ten kuszników ma, Fryderyk też kuszników ma. W miarę to pasuje, jednostki może słabsze, ale zobaczymy. Liczę, że łucznicy konni dadzą sobie radę. Jest jakiś większy atak, 360 jednostek. No dobra, ale na średnich atakach Wezyr nigdy aż taki dobry nie był. No dopiero jak się pojedynek przedłuży na tyle, żeby tam robił po jakieś 700 jednostek, to może będzie więcej w stanie zrobić. Ale tutaj wyszła też dobra kontra. Co prawda, no jednostki nie najlepsze, ale tutaj też żadnych kuszników Wezyra nie ma, przebić się bardzo łatwo. No tu trzeba uważać na te kontry, bo jednak łuczników konnych dużo nie będzie, kusznicy tam są i jakieś kontry ten Wieprz może mieć. To nie będzie łatwy pojedynek. Kolejny atak Wezyra, 530 jednostek, 460 u Wieprza. Pieniądze już im się skończyły. No i zobaczymy, kto teraz gospodarką będzie nadrabiał, czy Wezyr byłby w stanie. No jakby te balisty podjechały bliżej, jeden pożar i na pewno by to pomogło. Tak, no te domki dookoła to za dużo nie zrobią. W tym jednym ataku Wieprz został lekko przyblokowany. Coś tam musiał odbudować, jeszcze musiał zrekrutować do ataku. No i Wezyr już go doścignął z tymi jednostkami. Czy teraz Wezyr wyjechał mając dokładnie tą samą ilość? Serio? Czy to nie jest ten timing, który właśnie przegrywa grę? Dobra, ja chyba się jakoś wybronił, ale... Czy tutaj jednostki Wezyra wycofały? Nie, ale to było bardzo ryzykowne. Na szczęście armia Wieprza jeszcze nie była na tyle mocna, plus jeszcze ci łucznicy konni po drodze troszkę tam wystrzelali. Ale no, szczerze nie spodziewałem się, że wjedzie dokładnie z taką samą ilością. Myślałem, że tutaj właśnie teraz Wezyr będzie miał szansę na jakąś kontrę.
Ale wyszli w tym samym czasie. Ale na tym etapie Wezyr w teorii ma przewagę. Gospodarkę ma lepszą, będzie więcej rekrutował. Powinien sobie poradzić. No chyba że jeszcze wpadnie w jakiś zły timing, ale wydaje mi się, że teraz to Wieprz będzie więcej tracił niż rekrutował. Kolejna fala, 630 jednostek, no 230 jednostek przewagi jest. No i tych łuczników pomału zaczyna się robić coraz więcej. Nie są jeszcze w stanie tak ładnie wystrzelać wszystkich kuszników. Ale te balisty jak podjadą, no właśnie, zasięg na siedzibę jakiś tam był. Straty. No zanim Wieprz zaatakuje, to Wezyr pewnie zrobi kolejny atak. Mamy atak Wieprza, 470 jednostek, okej, no Wieprz też pieniędzy nie miał, więc nie zwiększył nawet tego ataku za bardzo. No jakby się udało w miarę fajnie wybronić, 650 jednostek było ok, 200 jednostek aż stracił, to duże straty, to nie będzie szybkiego ataku i na pewno nie będzie kontry. Tu Wezyr jeszcze musi zbierać i zbierać. Ale na tym etapie naprawdę dla Wieprza będzie ciężko, żeby tu jakąś przewagę sobie zrobić. Bo ma wolniejszą rekrutację, nie ma też jakichś balist, nie zrobi pożaru, bo taki jeden pożar pewnie tego Wezyra to by prawie wykończył. Wydaje mi się, że Wieprz będzie raczej na przegranej pozycji. 700 jednostek już u Wezyra jest. 360 u Wieprza. Okej, cały przód udało się wyczyścić, wieże praktycznie wszystkie puste. Udało się podpalić większość, cała armia wyszła w to. To był perfekcyjny atak. W drugim pojedynku mamy Szczura oraz Kalifa. Zobaczmy, jak to będzie. No właśnie, troszkę tego miejsca będzie znowu brakowało, ale na szczęście tutaj jest więcej miejsca na te budynki na rudę, więc może sobie z tych drugich pokorzystać. Kalif się coś czuje, że zemści za to, że Szczurek zabrał mu zamek. Szczurek wychodzi z atakiem, ale Szczurek będzie miał tutaj bardzo ciężkie wyzwanie, ponieważ no on nie ma za bardzo jak bronić tego zamku. Ma trochę tam łuczników, ewentualnie inżynierów z olejem. No i te balisty jeszcze, ale przy takim jakimś większym ataku 500-600 jednostek, jak trafi się podobny moment do tego, co był teraz, no to on się nie wybroni. Mamy atak Szczurka. W tym samym czasie wychodzi armia Kalifa, okej. Tu prawie się udało przejść do środka. Tam na siedzibę paru pikinierów weszło, okej, to mu prawie by się udało.
Wiadomość od Szczurek.
No i tutaj mamy szybki koniec. Tam jeszcze ten inżynier z olejem próbował ratować, no ale nie wystarczyło, za dużo tych jednostek było. W trzecim pojedynku mamy Ryszarda oraz szeryfa. No i tu szczerze, co miał szeryf, bo szeryfa nie pamiętam. Aha, szeryf był w zamku Wezyra, okej. I tutaj zamek Emira, no to może być jeden z takich dłuższych pojedynków, chyba że pojawi się timing. Bo i jeden, i drugi ma ten zamek, do którego bardzo łatwo się przedostać i tutaj jakiejś obrony super nie ma. Balisty i jedna katapulta podjeżdżają pod zamek Ryszarda. Czy będą w stanie tu zrobić jakieś większe straty? Jakby ta katapulta zniszczyła wieżę i te balisty mogły podjechać bliżej, to nawet jakiś pożar mógłby być.
Atak Ryszarda też wychodzi. Zobaczmy, co tu będzie. Ale tak w ogóle nie widziałem, żeby ze strony Ryszarda jakieś katapulty jechały. To są te z ataku. Ale tak, żeby tak najeżdżał, to nie było w ogóle. Tutaj dobra kontra wyszła. Czy to by wystarczyło? Łucznicy wystrzelają większość jednostek z murów. Zbrojni mogą przejść. Ej, tu mamy po Ryszardzie chyba. Olej uratował, ale tutaj Ryszard no ma kłopoty i to duże. I jeszcze zaraz może być pożar. Tu już po tym kościółku strzelały. Coś czuję, że Ryszard tego nie wygra. Znowu Ryszard wychodzi pierwszy z atakiem. Tylko teraz tak bardziej od tej lewej strony, więc może nawet jakby szeryf też wychodził z atakiem, to na siebie bardziej wpadną. No właśnie. Ale i tak duża ilość może przejść. To nadal może wystarczyć. Chociaż...
Wiadomość od szeryfa.
Ole się sytuacja odwróciła, jednostek tam wystarczyło. To jednak Ryszard przechodzi dalej. W czwartym pojedynku mamy Nizara oraz Węża. No i tu ciężko powiedzieć, bo pamiętam, że ten Nizar radził sobie całkiem nieźle, ale to było na dużych atakach, gdzie dużo jednostek zbierał. Bo w tym małym zamku, no obrona szła mu całkiem nieźle. W teorii można powiedzieć, że wąż też w tym zamku Ryszarda może się dobrze bronić. Ale na średnich atakach i jeden i drugi jest troszkę znerfiony, ponieważ mają mniejsze ataki, mniejszą ilość łuczników i nie mają aż takiej mocy. Więc czy ci asasyni, którzy są u Nizara, zrobiliby na tyle przewagę, żeby coś więcej mógł zdziałać? No bo w obronie w teorii będzie lepiej. W ataku, no będą lepsi niż łucznicy. Nizar nadal powinien mieć przewagę, ale tu jakiś jeden zły timing i to też może się dla Nizara źle skończyć. Ale widzę, że na razie to wąż wychodzi jako pierwszy, a tam od razu kontra leci. Okej, to bardzo dobra kontra, tylko pytanie, czy wystarczy.
Wiadomość od węża.
Asasyni lubią się za bardzo rozchodzić, więc to się nie uda. Gdyby jakoś ładnie gdzieś przeszli i przejęli bramę, wszyscy ruszyli, to może, ale tak jak będzie, no to to się nie uda na 100%. Kolejny atak węża, 530 jednostek i tak samo z atakiem wychodzi Nizar i ten atak węża to nawet nie podszedł pod zamek.
Wiadomość od węża.
Czy to wystarczy? Łuczników tutaj jest dużo. Okej, no Lord musiał wykończyć te jednostki, które tam zostały. Ale tu 30 jednostek i zobaczcie, jak przyblokowany jest. Czemu on nie rekrutuje? A bo on jeszcze, no tak, popularność pewnie troszkę spadła. Asasyni tu co chwilę przychodzą i też przeszkadzają. Rozwalają sady, rozwalają kamieniołomy. Duża się przewaga teraz zrobi. Bo jak będą jakieś kolejne straty, chociaż dobra, teraz łuczników było znacznie więcej. Ale te balisty mogą przeszkadzać jeszcze. Oj, pożar, o kurcze. No to mamy po wężu.
To już Nizar zacznie taką przewagę sobie robić, że wąż sobie nie poradzi z tym, bo wąż teraz będzie atakował, mając załóżmy 500 jednostek, Nizar już będzie mógł pod 700 zbierać. Nie dogoni, nie dogoni Nizara. I nie wiem, czy będzie na tyle miał silną armię, żeby nawet z jakimś timingiem pokonać. Jednemu i drugiemu skończyły się już pieniądze, ale widać, że Nizarowi no z podatków tam znacznie lepiej to wszystko idzie. I znowu wychodzą w tym samym czasie. Czy to by wystarczyło? Nie no, tych łuczników tam jest na tyle dużo, że on się na spokojnie może wybronić.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
Łucznicy z ataku wrócili. Ci łucznicy uratowali jeszcze sytuację, ale tutaj pomału blokada jakaś się będzie robić. Ciężko wężowi. No gdyby wąż miał chociażby jakieś mocniejsze jednostki, pałkarzy, pikinierów, cokolwiek, tak jak ma szczur, to jeszcze byłbym w stanie uwierzyć, że właśnie w takim momencie ta grupa, która by tutaj mogła tą wieżę rozwalić, wystarczyłaby, żeby przebić się tam do lorda, ale tak, no włócznicy nie są w stanie tam podejść, jest duża ilość tych łuczników. No i nawet taka kontra prawie że jest niemożliwa. Kolejny atak węża, ile ty masz jednostek? 550 i 730 jest u Nizara, no to tylko się dobrze wybronić. I chyba będziemy mieli po wężu. A bo to od razu atak wyszedł. Ja myślałem, że to asasyni tak o sobie wyszli, żeby z tymi łucznikami walczyć.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
No to to już powinno wystarczyć. Tu już nawet nie ma jednostek. Nizar przechodzi dalej. No ten Nizar, mimo tego, że jest troszkę osłabiony, bo nie ma tak dużych ataków i nie ma tylu łuczników, jestem w stanie uwierzyć, że do finału znowu może przejść.
Oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim...
W kolejnym pojedynku mamy Wilka oraz Marszałka. Przeciwnicy z pierwszej części będą się mierzyć ze sobą. Oj, ale ten wilk w zamku Opata wygląda strasznie, w przeciwieństwie do Marszałka w zamku Sułtana. Oj, tutaj, no nie wiem, jakby tutaj musiał marszałek zagrać, żeby tego wilka rozwalić. To będzie trudne. 60 jednostek, przecież to prawie tym pierwszym atakiem marszałek może zostać pokonany. Katapulty jeszcze, które będą tu podjeżdżać. Marszałkowi te pieniądze jak się skończą, go wilk zje, dosłownie. 200 jednostek u marszałka, u wilka już prawie 500. Marszałek to pewnie gdzieś niedawno dopiero zaczął zbrojnych rekrutować, bo najpierw zaczyna tam od rycerzy, łuczników, dopiero później jakaś ilość tam zbrojnych się zaczyna pojawiać. Wybronić? Jeszcze się wybroni. No trzeba poczekać do jednego ataku marszałka. Jak marszałek zapewne zaatakuje, no to wtedy ten następny atak wilka to zakończy.
Marszałek ma... No marszałek w teorii można powiedzieć, że ma dużą ilość pieniędzy, ale gdyby nie ta sama ilość pieniędzy u wilka, to może jeszcze by można było powiedzieć, że jakoś marszałek to wygra. Ale patrząc, że wilk ma tyle samo, no to to jest niemożliwe. Chyba że jakiś niesamowity timing. Wilk wychodzi, marszałek też wychodzi w tym samym czasie, przebija się, no bo co jak co do tego zamku nie jest ciężko się przebić. Tylko nie wiem, jak perfekcyjnie musieliby się wyminąć, żeby to się udało. No i nie mógłby się tak rozchodzić. Dobra, i tu zaraz leci kontra i możliwe, że to będzie koniec. 100 jednostek tutaj ledwo jest, nawet mniej, 86 już. GG. Marszałku, walczyłeś dzielnie. Wiele osób cię lubi. Sympatii do jedynki na pewno.
Wiadomość od marszałka.
W kolejnym pojedynku mamy Opata oraz Sułtana. Kto tu by mógł wygrać? Opat czy Sułtan? No ten Sułtan w teorii to jest odporny na podpalanie, ale Opat akurat tego nie robi. Nie pamiętam czy... Dobra, okej, widzę tutaj potencjał. Są katapulty, jest tutaj ten zamek w teorii Nizara, który da się zblokować, więc jakaś blokada. Chociaż nie z Opatem. Gdyby to był jakikolwiek inny bot, to by można było powiedzieć, że tu będzie blokada. Bo Nizarowi często zabraknie tego kamienia, drewna, żeby odbudować tą bramę i później wyjść z tego zamku. No ale Opat tych pieniędzy to no zawsze ma te pieniądze, chociaż
Wiadomość od opata. Nie mogę się zachwiać. Muszę być silny.
nie ma to jak sobie zepsuć. To możliwe, że byłoby zwycięstwo, ale sam sobie podpalił, chociaż ten pożar też może jeszcze to uratuje. Jak to tak będzie cały czas przechodzić i tutaj zaraz kolejna armia będzie. Okej. Opat nie może z tych pieniędzy korzystać i jedyne co na razie będzie robił, to dokładał, tylko jak teraz się nawet przedostać do środka, jak tu będzie ten ogień. Musi być tak, że jak tu przyjdzie kolejny atak, to on nie będzie mógł odbudowywać i jakoś tym jednostkom uda się przejść. Ale też większość tych jednostek wyjdzie w ten ogień.
Wiadomość od opata.
Okej, teraz nie dokłada budynków.
Mogę się zachwiać.
Czy to się uda?
Muszę być silny.
Nie udało się. 6000 łopata. To chyba mamy po opacie. Kolejny pożar. Myślałem, że teraz może być taka sytuacja, jak często była, że jak bot był podpalany i cały czas miał pieniądze, żeby dokładać, to jak został zaatakowany i wtedy robiła się ta przerwa, to jakoś się to udało ugasić. No ale jak tutaj balista kolejna czeka i podpala to wszystko od nowa. Mamy zwycięstwo sułtana. Opat nie zdążył się rozbudować dobrze, został podpalony. Powinno to już się zakończyć tym pierwszym atakiem, w sensie nie pierwszym, tylko tym drugim, takim większym.
Ale no sam sobie zepsuł, ale udało się jednak to wykończyć. No raczej tutaj już się nic nie wydarzy. Mamy kolejny atak sułtana i tu już prawie tą fosę dokończyli. Tutaj jeszcze można przejść, więc powinno się udać. Czy tych jednostek wystarczy? Nie wystarczyło. Sułtan to wygrywa. Sułtan pokonuje opata. Okej. Zaczyna się robić ciekawie. W kolejnym, przedostatnim pojedynku mamy Filipa kontra Emira. I tu, jak dobrze pamiętam, był zamek szczura. Tak, Emir ma zamek szczura. I taki zamek jest bardzo łatwo zblokować, tam nie ma za dużo do rozwalania. Więc wydaje mi się, że szczerze, jeśli jest tu szansa dla Emira w momencie, w którym on pokona Filipa do momentu, aż no nie skończą mu się te pieniądze. Jak uda mu się tak mniej więcej pokonać drugim, trzecim atakiem, no to będzie dla niego dobrze, ale później jeśli te pieniądze mu się zaczną kończyć, a rycerze cały czas będą podjeżdżać, do tego jakieś katapulty jeszcze mogą tutaj szkody robić, no to wtedy może pojawić się duży problem. Mówię, ten zamek przyblokować wcale nie jest tak trudno. On nie ma zasięgu, tutaj rycerze mogą normalnie gdzieś tam jeździć, łuczników też nie ma za dużo. No właśnie, jak tak co chwilę będą podjeżdżać, to będzie tracił te patrole, będzie musiał co chwilę coś odbudować. Filip musi się bronić. Filip jak się wybroni z dwóch, trzech ataków, to wtedy już pieniędzy raczej Emir miał nie będzie. Na tym etapie to może się udać, a on też będzie tak rozciągnięty atakował. Wybronić się... Okej, tu jeszcze nawet kontra ruszyła od razu. O proszę. Prawda, za mała raczej będzie, bo tutaj już pewnie zaczął rekrutację. Ale straty coraz większe. Jeszcze katapulty jak podjadą, 15 tysięcy tu tylko zostało. No Emir musi się streszczać, jeśli chce coś tu zrobić. Mamy kolejny atak Emira, 490 jednostek u Emira, u Filipa 450. Filip jeszcze ma pieniądze, 6000 miał, po tym ataku może już ich nie mieć.
Króla Filipa.
Ale u Emira jest teraz tak, że to co z podatków sobie uzbiera tylko będzie miał. Ale się dobrze zestakowali. Ale poszli, serio? Przeszli przez 450 jednostek?
Wiadomość od króla Filipa.
No to udało się, ten atak był uzbierany za takie ostatnie pieniądze. W ostatnim pojedynku na dzisiaj mamy taką wisienkę na torcie, Saladyna i Fryderyka. No i to będzie bardzo ciekawy pojedynek, ponieważ tu jest zamek Wilka i tu jest zamek Wieprza. I teraz Saladyn na pewno będzie szybciej rekrutował, jak to arabski lord zawsze robi. Ale z drugiej strony, no do tego zamku będzie ciężej się przedostać. Do tego zamku będzie łatwiej się przedostać.
Więc dobrą kontrą wygrywa Fryderyk. Jeśli to się będzie przedłużało, to możliwe, że wygra Saladyn, bo w końcu Fryderykowi te pieniądze się skończą i tu właśnie jakieś takie blokady będzie można robić. Więc tu podobna sytuacja troszkę, co mieliśmy w tym poprzednim pojedynku, tak jak z tym Emirem. Jeśli Fryderykowi się uda zrobić coś, to tylko i wyłącznie do momentu, aż będzie miał te pieniądze. Jeśli to zacznie się przedłużać, no to może skończyć dokładnie tak samo jak Filip. Mamy atak Saladyna i mamy atak Fryderyka w tym samym czasie. Czy to by nie wystarczyło? Do tego zamku bardzo łatwo się przedostać. Zobaczcie, tu prawie że nie ma jednostek na siedzibie. Łucznicy też nie są w stanie bronić tak jak kusznicy. Czy to wystarczy?
Sytuacja rzeczywiście wygląda.
Udało się coś zrobić, czyli Fryderyk wygrywa. Ale mówię, gdyby to się tylko i wyłącznie zaczęło jakoś przedłużać, to w końcu te balisty, czy większa ilość łuczników konnych wyczyściłaby te dwie pierwsze wieże, podjechałyby jakieś balisty, zrobiły pożar i zapewne byłby problem.
Może trzeba zmienić plany. Wiadomość od Saladyna.
I to była jedyna szansa, żeby tymi pierwszymi dwoma, trzema atakami coś zrobić. No dokładnie tak samo jak z tym Emirem i Filipem. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pierwsza część za nami. Jutro faza pucharowa, zobaczymy, kto wygra. Dajcie znać, czy wasz bot przeszedł dalej. No i widzimy się jutro z kolejnym odcinkiem. Trzymajcie się do jutra. Na razie.